Ok, to może teraz przejdziemy do benchmarków. Część tych bardziej zaawansowanych użytkowników, którzy już mieli okazję korzystać z innych tabletów lub je testować, to pewnie zainteresuje wydajność i porównanie do innych. No, trzeba pamiętać, że mamy tu do czynienia z jednordzeniowym procesorem. Zobaczcie, że teraz jak już dałem standardową tapetę na pulpit, to przewijanie pulpitów jest szybkie. Może nie jest zupełnie idealne, tak, ale korzysta się w miarę przyjemnie. Zobaczmy menu z aplikacjami. Słówko jeszcze co do sklepu Google, czyli Google Play. No, wszystko działa sprawnie i dobrze. No, aplikacja facebookowa na przykład, to też jest pewien kłopot. To jest aplikacja taką, jaką dostajemy na telefony komórkowe. To ma bardzo ograniczone możliwości, dla mnie osobiście niewystarczające. To jest zupełne minimum, jakie tam, jakie właściwie takie na szybko coś można sprawdzić, ale tak naprawdę chciałoby się skorzystać z pełnej wersji przez przeglądarkę internetową, a tutaj działanie jest naprawdę bardzo wolne. Ale przejdźmy teraz do benchmarków. Mam tutaj kilka typowych benchmarków. Zobaczmy ten pierwszy. Pełny benchmark. To będziecie mogli zobaczyć, że część z tych benchmarków generuje. No tu widzimy testy grafiki 3D. Jak widać, scrollowanie jest całkiem płynne. 43 klatki na sekundę, 45, 44. Tutaj mamy 25, 22, 25. Wynik. I oto podsumowanie wyników testu. Nasze urządzenie to jest ten ostatni słupek. Jak widzimy, z tych wszystkich porównywanych innych urządzeń wynik jest najsłabszy. Jest on zbliżony do Samsunga Nexus S. Widzimy, że on jest w stosunku do Asusa Transformera, jest to mniej więcej, to jest więcej niż połowę mniejsza wydajność. Nie wiem, czy tam dokładnie widać, więc przeczytam. Całkowity tutaj wynik testu to jest 1519 punktów, w tym dla procesora 1397, dla pamięci 1524, dla urządzeń wejścia-wyjścia 2381, grafika 2D 718 i grafika 3D 1577 punktów. Jak na marginesie, to grafika 3D wypada całkiem nieźle w sumie porównywalnie do innych urządzeń. Najgorzej urządzenie wypada w samej wydajności procesora, czyli niebieskie pole. I takie też są moje subiektywne odczucia podczas korzystania z tego urządzenia.
Że całość działa całkiem sprawnie, natomiast jakby sama wydajność procesora jest jakby nieco za niska. Jest wystarczająca dla większości aplikacji, natomiast trochę za słaba dla interpretacji stron internetowych. Zobaczmy sobie teraz następny test. Neocore. No musiałem tutaj zmienić kartę pamięci w kamerze, ale możecie zobaczyć ostateczny wynik testu. 40 klatek na sekundę. Ok, przejdźmy sobie teraz do następnego testu. Linpack dla Androida. Ok, tu możecie zobaczyć wyniki. Dobra, zobaczmy sobie następny test. An3DBechmarkXL. Tu widać, że smok minimalnie czasami się zacina. Przecież na pierwszy rzut oka wygląda całkiem płynnie. Tutaj mamy mnogość obiektów. Kwiatki. Ninja Garden. No i mamy wyniki poszczególnych animacji. Tutaj wyniki są dość zróżnicowane. Od 13 klatek w Ninja Garden, Flower Power 17 klatek. No i potem już mamy Magiczna Wyspa 26, Podwójny Smok 29 i najlepszy wynik 41 klatek na sekundę. Dobrze, zobaczmy jeszcze następny test.
Mamy wersję uproszczoną An3DBechmarka. Zobaczmy może dla porównania, żeby mieć punkt odniesienia, uruchomię też tą aplikację. Ok, i na dzisiaj ostatni test AnTuTu Benchmark. Ok, mamy wyniki testu. Łączny wynik to 2872 punkty, w tym dla procesora 839 punktów, dla procesora graficznego 1216 punktów, dla pamięci RAM 444 i dla urządzeń wejścia-wyjścia 373 punkty. W wyniku testu tablet otrzymał 2 gwiazdki na 5 w tym teście. I to wszystkie testy, jakie przygotowałem dla Was.